Obiecałem, że pokażę Wam jakiś większy odcinek mojego treningu. No to proszę bardzo.
Były krokodylki. Na razie robię po 15 do 20 w jednej serii, no bo musi wrócić kondycja, której jak widać nie ma, choćby po tym jak się zasapałem. Słuchajcie, ale tak przy okazji, taki trening trwa około 1,5 godziny i daję sobie niezły wycisk. Pokażę wam potem jeszcze inne ćwiczenia, które realizuję podczas takiego treningu. No nie wszystko naraz oczywiście, tylko raz inne ćwiczenia, za drugim razem inne. Ale tutaj mam taką ogromną prośbę, ponieważ nie chciałbym, żeby była sytuacja, właściwie żeby się powtórzyła sytuacja z Mistrzostw Polski, gdzie okazało się, że wielu seniorów miało mi za złe, że w ogóle startowałem w tych mistrzostwach Polski jako senior. 59 rocznik, więc jestem pełnoprawnym seniorem, 60+, a mimo to znaleźli się tacy, którzy no, mieli wielkie pretensje, że biorę udział, uznając, że jestem za dobry. Wiecie, ja w całej swojej historii sportowej, nie takiej długiej, zawsze biorę przykład z najlepszych i staram się dążyć do tego, żeby im dorównać. Dlatego tyle trenowałem z młodzieżą, mimo że nigdy jej nie dorównałem, to bardzo się starałem. I mam taki apel, żeby ci wszyscy, którzy tak marudzą, żeby po prostu wzięli się do roboty, żeby naprawdę spocili się na treningu, a zaręczam wam, że możecie być lepsi ode mnie. Ja oczywiście nie odpuszczę. Katuję się przynajmniej 3 razy w tygodniu. Jeżeli chcecie mnie pokonać, to po prostu weźcie się do roboty, zamiast marudzić, że ja jestem za dobry. Zawsze lepiej równać do najlepszego niż do najgorszego. Także taka moja prośba, przesłanie. Zbliża się olimpiada, w której najprawdopodobniej też wystartuję, bo dlaczego nie? Od 2014 roku trenuję, ale pamiętajcie, że po roku zakwalifikowałem się do kadry Polski, czyli większość z Was trenuje już ponad rok, tylko widocznie trenujecie za słabo. Widocznie to nie jest dla Was taki sport, jakim on jest dla mnie, czyli pasją i hobby. I chcę być najlepszy, jak tylko się da. Dlatego tyle trenuję i polecam takie treningi, jeszcze intensywniejsze, a wtedy na pewno mnie pokonacie, nawet już na najbliższej olimpiadzie, która będzie seniorów, olimpiadzie, która odbędzie się 5 września w Łazach, oczywiście, o ile jakaś pandemia nas znowu nie zaskoczy. Także trzymajcie się, trenujcie i nie marudźcie. Na razie.
No, pomału będę kończył trening. No nie wszystko filmowałem, ale możecie mi wierzyć lub nie, ale zrobiłem w sumie 50 krokodylków, czyli raz 20, potem 15, 15, razem 50. Do tego około pół godziny trenowania tego typowego speedballowego, pompki. Normalnie 20, ale dzisiaj zrobiłem 10, jakoś już chyba bardziej nie mogę, więc nie jest dobrze, bo 20 to norma dla mojego wieku i tyle robiłem bezproblemowo, nawet z wyrzutem ramion, więc kurczę, te 2 czy tam 3 miesiące takiego nic nie robienia czy trenowania słabego, no <laughs> mają ogromny skutek w kondycji i w sile. No ale mam czas do września, także na pewno będę robił tak jak przed pandemią robiłem 50 krokodylków w jednym ciągu i 20 pompek, 3 razy właściwie po 20 pompek, też bez większego problemu. Pewno to wróci, tylko pomalutku. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego, trenujcie i widzimy się w Łazach. No słuchajcie, trening speedballowy mam już za sobą, ale zawsze go kończę, jak ja to mówię, człapingiem, czyli Nordic Walking w takim może wolniejszym nieco wykonaniu. Myślę, że pójdę z prędkością 5,5 do 6 km na godzinę, 3 km, tak o dla rekreacji i takich innych ruchów niż speedballowy. Także to jest jakby dopełnienie zawsze mojego treningu, czyli po każdym speedballowym treningu zawsze idę te parę kilometrów tak dla rozluźnienia. No, to już teraz na pewno koniec.